Czy dla wszystkich starczy miejsca?
Od 3 lat mamy cały czas pełny stan i listę oczekujących.
Ruch Chorzów na podium.
Tu na Śląsku jesteśmy wspaniali. Dlatego jestem dzisiaj na ruchu i dlatego gratuluję im zwycięstwa.
Spokojnie, to tylko ćwiczenia. Lena Skoczylas, dzień dobry. Rozpoczynamy infoserwis Chorzowianin.tv. W naszym mieście jest niemal 130 miejsc żłobkowych w placówkach publicznych. Z roku na rok lista oczekujących wydłuża się. Sprawdziliśmy, czy w tym roku dla wszystkich starczy miejsca.
W żłobku miejskim przy ulicy Pocztowej są 84 miejsca, ale liczba dzieci oczekujących na przyjęcie jest jeszcze wyższa.
Od 3 lat mamy cały czas pełny stan i listę oczekujących. Na dzień dzisiejszy to jest ponad 100 osób.
Zapotrzebowanie na tego typu opiekę od 3 lat regularnie wzrasta. Zdaniem Beaty Klimas przyczynił się do tego wyż demograficzny z lat 80.
Dzisiaj po prostu to pokolenie dojrzało, dorosło i zaczęło się rozmnażać. A w międzyczasie była tak zwana dziura demograficzna, która spowodowała, że samorządy z powodu wysokich kosztów utrzymania zlikwidowały nadmiar wtedy placówek, które dzisiaj byłyby jak znalazł. No.
Jak dowiedzieliśmy się w Chorzowskim Urzędzie Miasta, publicznych żłobków w mieście nie przybędzie.
Nie stać nas na to w obecnej sytuacji finansowej, żebyśmy budowali nowe żłobki. Ale żeby zapewnić miejsca żłobkowe, nie trzeba budować nowych żłobków.
Miasto ma inny pomysł. Dzieci poniżej 3. roku życia znajdą miejsce w przedszkolach. Na razie pomysł będzie realizowany w siedemnastce.
Wyszła taka prośba ze strony rodziców, aby otworzyć, spróbować, czy dałoby się przyjąć dziecko dwuletnie do oddziału. Przemyślałam to, rozmawiałam z personelem pedagogicznym, z obsługą, z administracją i stwierdziłyśmy, że jesteśmy w stanie, że damy radę otworzyć taki oddział na przykład dwulatków i dać taką ofertę właśnie rodzicom.
Od września szeregi przedszkola zasili 22 dwulatków. Podobne rozwiązanie, ale w ramach oddziału żłobkowego działa już w przedszkolu numer 8 w Chorzowie Batorym.
Są dwa oddziały żłobkowe, jeden dzieci młodszych, czyli w zasadzie tak od niemowlaka do dwulatka, i drugi oddział żłobkowy dzieci starszych i w tym oddziale przebywają dzieci dwuletnie. Jest to jeden rocznik dzieci dwuletnich, które praktycznie jakby już się przygotowują potem do oddziału przedszkolnego.
Jeśli rodzice nie znajdą miejsc dla najmłodszych pociech w publicznych placówkach, mogą spróbować w prywatnych. Wesoły Poranek jest w stanie przyjąć 60 maluchów. Obecnie żłobek zapełniony jest w połowie.
Rodzice są zadowoleni, a przede wszystkim dzieci. Zaspokajamy wszystkie potrzeby psychologiczne, pedagogiczne.
Dalej społeczne dziecka. I to jest dla nas najbardziej istotne.
W prywatnym żłobku wpisowe to koszt 300 zł, a czesne 700. Do tego należy doliczyć jeszcze stawkę żywieniową. Pod względem finansowym placówki publiczne są bezkonkurencyjne, bo kosztują rodziców miesięcznie około 250 zł.
Pełna odpłatność za ten żłobek przekracza możliwości takiej przeciętnej rodziny.
Dlatego dyrektorzy przedszkoli i rodzice nadzieję pokładają w nowej ustawie żłobkowej, która została przyjęta w styczniu. Według niej obok żłobków funkcjonować mają inne formy opieki, m.in. klubiki dziecięce, dzienny opiekun, legalna niania czy żłobki przyzakładowe.
Ustawa żłobkowa, nie wiem, czy ona była konsultowana z dyrektorami, którzy prowadzą żłobki. Czy w ogóle to był wymysł tylko ministerstwa? Dlaczego? Dlatego, że w tej ustawie, jeżeli się dobrze czyta, pisze wyraźnie, wszystko jest w gestii. W gestii Urzędu Miasta, w gestii tam radny, w gestii, w gestii. To nie znaczy, że musi. To nie jest pewnik, że będzie subwencja, że będą opłaty.
Ustawodawca nie przewidział kosztów ustawy w nowym budżecie, w związku z czym miasta muszą znaleźć same we własnym budżecie, który jest już i tak mocno okrojony, środki na tworzenie nowych miejsc.
Jest jednak dobrej myśli.
Mam nadzieję, że ta nowa ustawa żłobkowa wniesie jakieś nowe rozwiązania, pozwoli dofinansować prywatne żłobki na tyle, żeby rodzicom życie ułatwić.
2 lata temu mistrzostwo, w tym roku trzecie miejsce. Ruch Chorzów udowadnia, że szkolenie młodzieży w Chorzowie jest na najwyższym poziomie. W czwartek piłkarzom gratulował Jerzy Buzek, przewodniczący Parlamentu Europejskiego.
W hotelu Arsenal Palace odbyła się wyjątkowa uroczystość. Podopieczni trenerów Ireneusza Psykały i Bogusława Pietrzaka świętowali zajęcie trzeciego miejsca w minionym sezonie młodej ekstraklasy.
To nie pierwszy nasz raz. 2 lata temu było podium. W zeszłym roku prawie otarliśmy się o podium. W tym roku mamy trzecie miejsce. Ja muszę powiedzieć, że to zasługa naszego sztabu szkoleniowego, sztabu trenerskiego, a i realizacja naszych jakichś celów, które żeśmy sobie wcześniej założyli, że Ruch Chorzów będzie kuźnią talentów.
Gościem honorowym uroczystości był przewodniczący Parlamentu Europejskiego profesor Jerzy Buzek.
Najsilniejsze zawsze były młodzieżówki śląskie. To się powtarza, jesteśmy fantastyczni. Tu na Śląsku jesteśmy wspaniali. Dlatego jestem dzisiaj na ruchu i dlatego gratuluję im zwycięstwa.
Dla trenera drużyny młodzieżowej Ruchu nie tak ważny jest ten sukces, co to, ilu zawodników zasili składy drużyny z ekstraklasy.
Jest grupa młodych chłopaków, którzy pukają do szatni pierwszego zespołu.
Nie chciał zdradzać, których poleciłby trenerowi pierwszej drużyny.
Że zostawmy to w szatni, że tak powiem.
Kibiców jednak najbardziej interesuje to, czy sukcesy młodych piłkarzy mogą pociągnąć za sobą powodzenie pierwszej drużyny Ruchu.
Ja myślę, że to wszystko w siłach i w nogach naszych zawodników. Na razie odpoczywają, regenerują akumulatory. Spotkamy się na pewno 20-21 czerwca, także zobaczymy.
Zostajemy jeszcze przy ruchu Chorzów. Poprosiliśmy Rafała Grodzickiego, kapitana niebieskich, o podsumowanie minionego sezonu.
Do 3, 1 lub 1 maja sezon był bardzo dobry w naszym wykonaniu. Przede wszystkim ta druga runda. Byliśmy nawet na piątej pozycji w tabeli. Gdyby nie te ostatnie cztery mecze i nasza niemoc, nieskuteczność, na pewno można by było dzisiaj śmiało powiedzieć, że sezon bardzo udany. Tak jak trener powiedział, eksperymentalny, bo tak naprawdę runda wcześniejsza była ciężka, przez to, że graliśmy w eliminacjach Ligi Europejskiej i na pewno te cztery ostatnie porażki zamazały obraz postawy drużyny.
Co cieszy najbardziej kapitana?
Co cieszy, że sezon mamy już za sobą, że potrafiliśmy w niektórych meczach zagrać bardzo dobrze dla oka i przede wszystkim dla nas samych, czyli zdobywaliśmy punkty.
Kibice tego meczu z Górnikiem to długo nie zapomną. Dla nich to było coś fantastycznego. A dla was co wspominacie najmilej?
No przede wszystkim z tej rundy zapamiętam zgaszone światła w derbach i niesamowitą atmosferę, jaką zrobili kibice.
Teraz kompletna przerwa od futbolu, wyłączenie się, czy jednak kapitan będzie oglądał jakieś mecze w telewizji, sprawdzał wyniki w internecie, czy zupełne odcięcie się od piłki?
Generalnie chyba każdy z nas wyłączy się, zresetuje, wyjedzie odpocząć, spędzić przede wszystkim czas z rodziną. To będzie najważniejsze, a później 20 czerwca ruszamy od nowa. Mam nadzieję, że przyszły sezon będzie lepszy niż ten.
Drugie Triennale Malarstwa Animalis, czyli konkurs na obraz o tematyce zwierzęcej, zakończone. W poniedziałek w Chorzowskim Centrum Kultury i Miejskiej Galerii Sztuki MM odbył się wernisaż wystawy pokonkursowej. Uroczystość wręczenia nagród uświetniły fragmenty spektaklu Lalkarz w wykonaniu Studia Tańca Współczesnego Tendi do muzyki Pink Floyd z albumu Animals.
Serdecznie witamy w Galerii MM i w Chorzowskim Centrum Kultury. Kłaniamy się nisko.
Triennale Malarstwa Animalis jest konkursem na obraz o tematyce zwierzęcej dla profesjonalnych artystów plastyków. W tym roku odbyła się druga już edycja konkursu. Poprzednia odbyła się w 2008 roku. Jeżeli chodzi o zainteresowanie konkursem, to muszę powiedzieć, że już od pierwszej edycji było bardzo duże. W tym roku artyści zgłosili 514 obrazów do konkursu.
My na podstawie doświadczeń z poprzedniej edycji konkursu tą jak gdyby drogę selekcji troszeczkę zmieniliśmy, więc jurorzy na podstawie reprodukcji spośród nadesłanych reprodukcji od artystów wybrali 149 aż prac, które tutaj znalazły się fizycznie w Chorzowie i na podstawie tych oryginałów tutaj na miejscu 3 kwietnia wybrało 72 obrazy do wystawy pokonkursowej, no i przyznało nagrody.
Nie mieliśmy bardzo dużych kłopotów, to znaczy przy pierwszym zwarciu, jak to się mówi, od razu zobaczyliśmy rzeczy najlepsze. Ale potem pracowaliśmy rzetelnie, po prostu izolowaliśmy stopniowo rzeczy gorsze, gorsze, gorsze i okazuje się, że już się wyłaniały rzeczy na Grand Prix, na drugą i trzecią nagrodę, także że nie było z tym dużo kłopotu.
Nosorożec jest to zwierzę skrajnie zagrożone wyginięciem w tym momencie. Zadawałam sobie z 2 tygodnie temu jeszcze to intensywne pytanie, czy malarz jest jeszcze potrzebny, czy to wideo i inne sztuki performatywne nie wyprą tego malarstwa, obrazu, samego obrazu jako obiektu takiego. Tak się zastanawiałam, czy właśnie malarz sam w tym momencie nie jest takim białym nosorożcem, tym właśnie <laughs> gatunkiem skrajnie zagrożonym. A tutaj się okazuje, że dostaję Grand Prix, co jest dla mnie jakimś wow, no zaszczytem niesamowitym. Jest to motywacja do dalszej pracy, że warto, że nawet jak właśnie są te myśli jakieś takie ciężkie, to nie, one przychodzą po to, żeby odejść.
1 czerwca swoje święto miały dzieci. Z tej okazji dla najmłodszych przygotowano w naszym mieście wiele imprez, które trwały przez kilka dni. Jedną z atrakcji był festyn zorganizowany przez Chorzowskie Stowarzyszenie Pomocy Arka. Niemal 50 dzieci bawiło się w ogrodzie Centrum Inicjatyw Społecznych. Najmłodsi mogli sprawdzić swoje umiejętności sportowe czy wziąć udział w mini potyczkach rycerskich. Nie brakowało quizów, a co odważniejsi mogli ozdobić twarz kolorowymi malunkami. Dzieci oczarował również pokaz iluzjonisty. Na wszystkich uczestników zabawy czekały upominki. 3 czerwca w hali sportowej Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu przy ulicy Dąbrowskiego w Chorzowie odbyła się sportowa spartakiada przedszkolaków. W programie imprezy znalazły się defilada przedszkolaków, konkurencje sportowo-rekreacyjne, występy przedszkolnych zespołów cheerleaders oraz dyskoteka i zabawy. Na najlepszych czekały puchary i medale, a wszyscy przedszkolacy otrzymali pamiątkowe koszulki i słodycze. W konkurencjach sportowych najlepsza okazała się reprezentacja przedszkola nr 25, jednak śmiało można powiedzieć, że zwycięzcami byli wszyscy uczestnicy tej niezwykle udanej imprezy.
Festiwal Piosenki Artystów Wrażliwych to impreza, którą już po raz piąty zorganizował Starochorzowski Dom Kultury. Każdy z uczestników festiwalu ma 12 minut na to, by zaprezentować siebie.
Pomysł wziął się z tego, że my same, ja i Agnieszka Pielok, które to organizujemy, chodzimy często na festiwale, bo same śpiewamy od iluś tam lat. Brakuje nam na tych wszystkich festiwalach takiego, który dawałby możliwość przedstawienia siebie, bo tu jest 12 minut i nie ma tego na żadnym innym festiwalu, o którym słyszałam.
Lecz ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzę w to, że ten świat nie zginie dzięki nim nie.
Mamy dwie próby w tygodniu, więc no, myślę, że koło miesiąca zajęło nam wybranie odpowiednich piosenek.
Czy z panią się nie zgadzaliśmy, były kłótnie, to była już normalka, tak?
Tak, bo no chodziło...
Ten cały miesiąc to była strata czasu tylko na same kłótnie.
Bo my chcieliśmy, żeby to miało sens, żebyśmy śpiewali o czymś, żeby to była jakaś scenka tematyczna i tak dalej. No i myślę, że nam się to udało.
Kopnięcie stopą, uderzenie kolanem czy pięścią. Tego przez 2 miesiące mogły nauczyć się chorzowianki. Zakończyła się druga edycja kursu samoobrony dla kobiet. Zajęcia odbywały się w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Juliusza Ligonia.
Społeczeństwo lokalne w ubiegłym roku zwróciło się do nas z taką propozycją, aby Urząd Miasta zorganizował wespół z policją taki kurs samoobrony dla kobiet w rejonie Chorzowa II. Kobiety, które uczestniczyły w tej pierwszej edycji, również były bardzo zadowolone, chętnie uczestniczyły w tych zajęciach. Z uwagi na duże zainteresowanie tego kursu postanowiliśmy powrócić do tego pomysłu na wiosnę tego roku. Stąd też dzisiaj kończymy drugą edycję tego kursu. Mamy nadzieję, że będziemy mogli kontynuować ten pomysł na jesień.
Mężczyźni są silniejsi fizycznie, tak często bywa, ale jeśli chodzi o szybkość i tak zwane punkty newralgiczne, które tutaj są pokazywane, można kogoś po prostu jakby obezwładnić nie siłą, tylko sprytem. Chciałam po prostu podnieść swoje dalsze kwalifikacje i skorzystać z doświadczenia innych, w tym przypadku policjantów.
Uczymy technik interwencji, obrony, samoobrony przed duszeniami, obchwytami tułowia, Zagrożeniami takimi, gdzie kobieta, no myślę, że musiałaby sobie poradzić. Może nie każda, ale te, które na naszym szkoleniu dwumiesięcznym przeszły techniki samoobrony, mam nadzieję, że się obronią. Uczymy postaw walki, uderzeń, kopnięć, czy z kolana, czy stopą, uderzeń z łokci, pięścią. Przypuszczam, że to dzięki Urzędowi Miejskiemu, no i Komendzie Miejskiej tyle kobiet przyszło.
W miniony czwartek chorzowianie mogli być świadkami akcji ratunkowej przy ulicy Katowickiej. Powodem był pozorowany wypadek osobówki i busa. Z powodu ćwiczeń ruch na drodze krajowej został sparaliżowany na kilka godzin. Przed 10:00 na wysokości Placu Powstańców Śląskich doszło do groźnie wyglądającego wypadku. W bus wiozący ludzi do pracy uderzył samochód osobowy. Ucierpiało 11 pasażerów, w tym 7 ciężko. Tak wyglądał scenariusz ćwiczeń Miejskiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Podczas symulowanej akcji ratunkowej nie zabrakło specjalistycznego sprzętu, który pomógł wyciągać rannych. Poszkodowanych umieszczono w dużym namiocie ratunkowym. Dla potrzeb ćwiczeń jeden pas przy ulicy Katowickiej wyłączono z ruchu. Już w najbliższy weekend Święto Miasta. Patronat medialny nad imprezą objął portal i pismo chorzowianin.pl. O tym, jakie atrakcje czekają na mieszkańców Chorzowa, opowie prezydent Andrzej Kotala.
Chciałem serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców naszego miasta już na tradycyjne obchody Święta Miasta, które odbędą się od 10 do 12 czerwca. Program imprez jest bardzo, bym powiedział, obfity. Każdy znajdzie coś dla siebie fajnego. Wszystko się rozpoczyna już w piątek na scenie Lompy. Będzie występ zespołu Kombi, następnie w sobotę przemarsz rycerstwa chrześcijańskiego przez ulicę Wolności, Korowód oraz w niedzielę w skansenie walki oręża europejskiego. Także serdecznie zapraszam. A tydzień później jeszcze tylko chciałem dodać, że będzie festiwal Orkiestr Dętych, również tradycyjny już festiwal w Parku Kultury i Wypoczynku.
To był infoserwis Chorzowianin TV. Więcej informacji na naszym portalu. Zapraszamy!